W Polsce dojdzie do tragedii i totalnego załamania, jakiego jeszcze nie znamy. Tak w skrócie zapowiadają politycy opozycji, na wieść, że w Polsce płaca minimalna ma wynieść w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czyli za ponad cztery lata śmieszne dwa tysiące dziewięćset złotych na rękę, cztery tysiące złotych brutto, co daje obecnie sześćset siedemdziesiąt euro miesięcznie. Wszystkich chcę uspokoić, że żadnego załamania nie będzie. Pod warunkiem, że obecny rząd obniży podatki dla przedsiębiorców, co jest bardzo wykonalne. Mimo tak szybkiego, zapowiadanego podwyższenia płacy minimalnej, płaca minimalna w Polsce wcale nie będzie super wysoka. Jeżeli założymy, że płaca minimalna w wymienionych krajach będzie rosła tylko o cztery procent, to na przykład w Holandii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku minimalna wyniesie siedem tysięcy osiemset złotych, w porównaniu do polskiej minimalnej dwa tysiące dziewięćset złotych to o dwa przecinek sześćdziesiąt osiem razy więcej. Mimo to, że w Holandii płaca minimalna obecnie wynosi prawie czterysta pięćdziesiąt procent więcej niż w Polsce, to jakimś cudem kupujemy w polskich sklepach holenderskie pomidory. To samo z wieprzowiną z Danii. Przecież Duńczycy zarabiają cztery razy więcej od Polaków, jednak jakimś cudem kupujemy od nich wieprzowinę. Czy coś się dzieje? Nie. We Francji minimalna w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniesie siedem tysięcy trzysta złotych. Ostatnio kupiłem patelnię z Francji, była tańsza niż ta z Polski mimo to, że w Polsce zarabia się cztery razy mniej. To samo dotyczy wielu innych francuskich produktów. Mimo to, że Francuzi zarabiają cztery razy więcej, to jakimś cudem kupujemy ich produkty. W U K minimalna wyniesie siedem tysięcy trzysta złotych. Niemcy sześć tysięcy sto złotych. Hiszpania pięć tysięcy dwieście złotych. Portugalia trzy tysiące sto złotych. Polska dwa tysiące dziewięćset złotych. Wystarczy obniżać podatki dla przedsiębiorców i cudownie Polacy mogą zacząć zarabiać więcej. Jednocześnie będzie trzeba obniżać podatki emerytom i samozatrudnionym. Jeżeli to się nie stanie, to z Polski wyjadą następne setki tysięcy, jak nie następny milion Polaków.